Podobnie jak w przypadku innych form ruchowych, tak i w salsie, trening należy rozpocząć od serii ćwiczeń rozgrzewających stawy, ścięgna i mięśnie, potocznie zwany rozgrzewką. Dzięki rozgrzewce ciało staje się bardziej elastyczne i podatne na wykonywanie nowych figur i pozycji występujących w trakcie nauki salsy. A rozpoczynamy od głowy.
Zaczynamy od powolnych ruchów, stopniowo zwiększając ich intensywność i zakres. Skręty głową staramy się wykonywać we wszystkich kierunkach: prawo, lewo, na boki i z góry na dół. Po wykonaniu wszystkich skrętów przechodzimy do obrotów głową. Obroty wykonujemy obszernie, stopniowo zwiększając zakres ruchu i rozciągając tym samym ścięgna i mięśnie szyi. Kolejnym ćwiczeniem są obroty ramion. Rozpoczynamy od naprzemiennego unoszenia i opuszczania obu ramion do góry i w dół. Ćwiczenie to rozgrzewa i uelastycznia stawy barkowe. Następnie przechodzimy do obrotów prawym i lewym barkiem na zmianę. Obroty należy wykonywać stosując pełen zakres ruchu. Schodząc w kolejnych ćwiczeniach coraz niżej, przystępujemy do ruchów uelastyczniających klatkę piersiową i kręgosłup. Zaczynamy od przenoszenia klatki w prawo i w lewo. Biodra pozostają w miejscu, a pracuje tylko klatka piersiowa. Następnie wykonujemy ruchy przód, tył i stosujemy kombinację wszystkich wychyleń jednocześnie. Na koniec staramy się przekształcić ten ruch w bardziej płynny, efektem czego jest zataczanie płynnego ruchu klatką piersiową wokół osi. Kolejnym ćwiczeniem rozgrzewającym jest krążenie bioder. Rozpoczynamy od wychylenia bioder w prawą i lewą stronę na przemian.
Głowa pozostaje w miejscu, stopy rozsunięte na szerokość barków. To samo powtarzamy, wykonując ruch w przód i w tył. Poza zwykłym ćwiczeniem rozgrzewającym należy zadbać o to, aby biodra poruszały się z gracją i wdziękiem, gdyż ma to ogromne znaczenie we wszystkich figurach tanecznych salsy. Na sam koniec zataczamy pełne obroty biodrami w prawą i lewą stronę. Ćwiczenia rozgrzewające nóg rozpoczynamy od ustawienia stopy na palcach i lekkiego ugięcia nogi w kolanie. Z tej pozycji robimy skręty na zewnątrz. Kolejne ćwiczenie polega na przeniesieniu całego ciężaru ciała na jedną stopę i zakreśleniu obszernych okręgów drugą stopą. Ćwiczenie wykonujemy analogicznie na drugą nogę. Ostatnim ćwiczeniem jest rozgrzanie palców stóp i stawów skokowych. Wykonujemy je opierając palce o podłoże z jednoczesnym obrotem w prawą i lewą stronę. Ćwiczenie powtarzamy na obie nogi.
Fraza taneczna w kroku salsy nowojorskiej zbudowana jest z ośmiu uderzeń, gdzie kroki stawiamy na jeden, dwa, trzy. Na cztery jest pauza, jest to pierwszy takt muzyczny i pięć, sześć, siedem. Na ósmym jest pauza, drugi takt muzyczny. Aby w kroku podstawowym uzyskać właściwy rytm i równowagę, należy rozpocząć naukę od ćwiczeń wprowadzających. Pierwszym i zarazem podstawowym tego typu ćwiczeniem jest tak zwany krok w miejscu.
W ćwiczeniu tym nogi celowo podnosimy wysoko, żeby przyswoić sobie przenoszenie równowagi. Przy podnoszeniu kolan stopy swobodnie opuszczamy ku dołowi.
Raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza, raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza.
Stawiając stopę, najpierw dotykamy podłoża palcami i podbiciem, a na końcu piętą. Ważne, aby miejsce, gdzie jest pauza, traktować jako krok z nogą w górze. Dzięki temu nie gubimy rytmu. Kolejnym etapem ćwiczenia jest krok w miejscu połączony z wyjściem do przodu. Podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu, rozpoczynamy od wysokiego unoszenia stóp w miejscu, po czym wykonujemy krok podstawowy, przemieszczając się w przód i z powrotem do pozycji. Całość wykonujemy z liczeniem.
Raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza. Raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza.
To samo ćwiczenie widoczne z tyłu. Na jeden, dwa przemieszczamy się do przodu. trzy, pauza. pięć, wracamy do pozycji. I sześć, siedem, wykonujemy kroki w miejscu. Kolejnym ćwiczeniem wprowadzającym do kroku podstawowego jest połączenie kroków w miejscu z krokami w tył. Podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu, rozpoczynamy od wysokiego unoszenia stóp w miejscu, po czym wykonujemy krok podstawowy, przemieszczając się w tył i z powrotem do pozycji. Całość wykonujemy z liczeniem.
Raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza. Raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza.
To samo ćwiczenie widoczne z przodu. Na jeden, dwa, trzy wykonujemy krok w miejscu. pięć, sześć, siedem. Kroki w tył i powrót do pozycji. Ostatnim ćwiczeniem przygotowującym do kroku podstawowego jest połączenie kroku w przód z krokiem w tył. Właściwie można powiedzieć, że jest to już pełen krok podstawowy, ale różni się od kroku właściwego tym, że nadal wysoko unosimy stopy. Dlatego należy go traktować jako ostatnią fazę ćwiczenia przed przystąpieniem do tańczenia kroku podstawowego.
Raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza. Raz, dwa, trzy, pauza, pięć, sześć, siedem, pauza.
Wykonując ćwiczenie powtarzamy jeden takt w miejscu, następnie jeden, dwa, trzy w przód i pięć, sześć, siedem do tyłu. Po prawidłowym wykonaniu tego ćwiczenia możemy przystąpić do tańczenia kroku podstawowego.
Po opanowaniu ćwiczeń wprowadzających do tańczenia kroku podstawowego w salsie, przechodzimy dalej. Czas na poprawny krok podstawowy i kilka figur stanowiących wstęp do bardziej skomplikowanych układów. Figurami tymi są obrót w prawo, obrót w lewo i krok do boku. A zaczynamy oczywiście od kroku podstawowego.
Krok podstawowy. Tym razem nogi nie są już unoszone wysoko, ponieważ sposób przenoszenia ciężaru został pokazany we wprowadzeniu. Krok jest niski, przy podłożu. Stopy stawiamy na podbiciu. Zwracamy uwagę na to, aby stopa była stawiana przed stopę.